To jest drugi dzień kuracji gołębi yy, po zastosowaniu antybiotyku. No i efekty są takie, jak widać. Gołębie zdrowiutkie już po dwóch dniach podawania. A podaję Adeno cztery stop. Podaje się to na wodę. Praktycznie po dwudziestu czterech godzinach, jak podałem pierwszy raz ten środek, to już u gołębi zauważyłem znaczną poprawę. To nie była ziemia, no. Żaden gołąbek już mi nie padł, a padło mi ich razem siedem. Siedem gołębi padło. To znaczy pomogłem im, no bo już były w stanie tragicznym, więc siedem gołębi niestety mi padło, ale reszta teraz już jest ok. Jak widać zdrowiutkie. No, yy, kolega Michał mnie tutaj poratował, bo ja antybiotyku nie miałem, a to Adeno cztery stop. No rewelacja, po prostu rewelacja. Na pewno zakupię sobie, żebym miał to na przyszłość w razie jakichś niespodzianek. Zdrowiutkie gołębie, na obecną chwilę trzydzieści siedem gołębi i mam nadzieję, że tak już zostanie do treningów, do lotów. Także tyle. Biegunka praktycznie ustała, gdzie niegdzie jeszcze luźniejsza, luźniejszy kał jest, ale, ale nie ma już biegunki, nie ma wody, nie ma zgęziałych gołębi. Po prostu rewelacja. Aż życie wróciło do gołębnika. Także tak wygląda na obecną chwilę moja hodowla. Wszystko ku lepszemu idzie. Luelowskie gołębie z Luelli, te Vandenabeele i Michel Van Lint już latają razem z moimi. Także imbred, nie, ten najbardziej zimbredowany nie, wyle, nie wylatuje, ale on prawdopodobnie już w ogóle nie będzie latał, bo <laughs> jest prawdopodobnie tak dużym imbredem, że troszeczkę mu siadło na, na makówkę, bo całkiem inaczej się zachowuje. Ale zostawiam go, nie usuwam go, może w rozpłodzie będzie, okaże się rewelacją. Także dzisiaj jest niedziela, dwunasta trzydzieści cztery, dwudziesty dziewiąty maj. Kurde, ja bez okularów to już nawet daty nie zobaczę. E, wszystko wygląda super.